Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Terrarii. Mała zmiana planów, mieliśmy w tym odcinku sobie walczyć z Destroyerem, tylko że mam sobie Blood Moon i myślałam, że na początku tylko zombiaczki będą przychodzić, ale jednak tutaj jest o wiele więcej, spawni się mobków hardmodowych, więc stwierdziłam, że można się tutaj wybrać, żeby pozabijać trochę hardmodowych mobków i właśnie na przykład... Ej, co to jest? Clown! Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Zrobiłam sobie kryształowe naboje. Jak zresztą widzicie, zrobiłam dodatkowe pięterko, ale to zaraz wszystko wam pokażę. Tylko muszę się pozbyć się, znaczy pozbyć się, to będzie całą noc tak napierdzielać. Tylko że właśnie specjalnie poszłam w stronę zimy, <laughs> bo to są trudne moby. Oj! Zagapiłam się na życie swoje właśnie i wlazłam w moby. Dobra. Co to w ogóle był za clown? Wilków nie cierpię. Wilki są B. To może być, to spoko. Clown był fajny, muszę przyznać. Nie wiem, co on robi na zimowym biomie, tak szczerze mówiąc. Może właśnie on nie jest z zimowego biomu, więc może cofniemy się. Ale coś tu fajnego mi też powypada. Wow, ale to będziemy testować zaraz. A? Wilk. Co mi tak tnie? Halo. Coś się... O, wilkowy baner, jak fajnie. Czad. W ogóle wiecie, co się stało z moją... Z czym? Farmą grzybków. <laughs> Idę wam pokazać. Pająk walcz. To było dla mnie wielkie zaskoczenie. I w ogóle nagrywałam już dla was wcześniej odcinek, ale stwierdziłam, że to, co wszystko nagrałam, było nudne i patrzcie. Ciuch. I w dzień też tu jest ciemno. I zbierałam już tutaj parę razy grzyby. Wow! No. To tyle. Na razie idziemy walczyć. Właśnie padał strasznie deszcz, jak tutaj budowałam i chciałam zacząć nagrywać, ale stwierdziłam, nie, obiecałam wam Destroyera. Później stwierdziłam, że wyprawa po wszystkie rzeczy, żeby zrobić królową pszczół, nawet nie jedną, a wiele, bo to jest mój cel właśnie. To jest królowa pszczół, tylko że bardzo dużo, bo ja bym chciała mieć bardzo pszczele ubranko. Ono mi się bardzo podoba. Wiem, że wam się może nie podobać, ale mi się podoba. <laughs> Ojejku. Tu widziałam jakieś fajne rzeczy. Eskimo pancy. Tu gdzieś znalazłam pod ziemią ten.
W sumie śnieg pada lekko, to na pewno nie będzie golema, niestety w sumie, bo on... Fajną zbroję można zrobić, bardzo też mi się podoba. W sumie jeszcze nie widziałam, tylko widziałam na kwadracikach, że można, o tak, bo wypadł mi jeden kawałek w życiu z niego. Ale może być ładna taka lodowa zbroja. Z tym pistoletem, w sumie z tymi nabojami to... I nie wiem, z statystykami właśnie dla Rangera to muszę przyznać, że jest łatwo. Nie spodziewałam się tego. Spodziewałam się tutaj śmierci jednej po drugiej, właśnie zwłaszcza tutaj w Blood Moon. O, patrzcie znowu, jakąś clown. No po prostu clown, kurde, jaka beka. Co on tu robi? Clown na zimowym... Oj, weszłam w niego. Lensów to mamy tyle, że ho, ho. Ale one chyba tam do czegoś są potrzebne później na hard modzie. Znaczy później, teraz już. <laughs> Oj. Wilk w ogóle się nie cofa, jak się w niego bije. To mnie u niego przeraża, że on we mnie wchodzi. Znaczy, wiecie o co chodzi. Po prostu nie ucieka do tyłu. Przejdziemy się jeszcze może na Hollow, tutaj na Blood Moonie, żeby tam jakieś może fajne... Oj. Mopki sobie pobić. Patrz jak skubany. A ty przylatujesz Demon Eye? Tego ja nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Patrzcie, znowu clown, hehe. On tylko w Blood Moon przychodzi? Jaka jest ta? A w ogóle zaczęłam nagrywać ten odcinek zaraz po następnym, bo właśnie wzięłam się za budowanie, ale przy ten Blood Moon nie wiedziałam, czego się spodziewać i bałam się, że przegapię, że nie nagram czegoś ważnego, czyli na przykład, że to widzieliście, mi wypadło z tych dziwnych mopków tutaj. Dla mnie to jest ważne, bo później było, kurczę, skąd to się wzięło, chciałabym zobaczyć, czy tam chciałabym zobaczyć, skąd to się wzięło. Ale tego nagrywam. Blood Moon i walkę. Fajnie, bo mi skrzydła, wiecie co, na to wywerny trzeba będzie skoczyć. I właśnie w tym odcinku sobie skoczymy na wywernę jeszcze. O właśnie, może w tym. W Blood Moonie ona by przyleciała. Co wy na to? Chodźmy, zobaczmy. Później się pozbiera. To tu też jest właśnie czerwono. Więc możliwe... Jest! Jaka beka, ale jak szybko. Tylko żeby mi więcej niż jedna nie przyleciała.
Ja nie spojrzałam na swoje życie w ogóle, jaka siara. <laughs> Tak się skupiłam na biciu jej i w ogóle się ucieszyłam, że ona tu jest, że nie skupiłam się na swoim życiu, jaka siara. Jaka siara. Jaka siara. Potki. A bijcie mi te moby, to mam to. No, co to miało być? Co mnie zabiło? Fungispor. O nie, grzybowe moby! Kurczę, moja farma mi chyba jednak nie wyszła. Cześć. Dobra. Zabieramy się szybko, dopóki jest jeszcze noc, na tą wyspę. Szybko, szybko. O nie, już się skończyła. No nie! <laughs> Jakiego ja mam pecha? Ja nie wiem, co się dzieje. W ogóle byście widzieli, co ja poszłam po te miotki, po to wszystko, to jakaś masakra. Dobra, sprawdzę sobie, co to jest, bo mi się to podoba. Ale idę z domku, bo to źle wygląda. Boję się, że mi to rozwali jakiś domek czy coś. Aha. Aha. Okej. No tak jest napisane, że rękawicę bokserską wypluwa. Coś fajnego to mi niepotrzebne. Nic fajnego już nie wyleciało. W sumie demona, no i chyba pierwszy raz widzę ten baner, muszę go powiesić. Dobra, ale dzisiaj nie ma w ogóle żadnych porządków, żadnej organizacji, bo ostatni odcinek straciliśmy na to, to teraz już nie będziemy marnować na pewno. Tylko powieszę baner. I biorę tą potkę, o której mówiliście, jeżeli ją mam. Oczywiście, że nie mam, nie? No bo przecież... Ha. Ale ja ją zrobię. Teraz zobaczę jak. Zobaczę, jak ją zrobię. Czy nam zginął... To jest chamstwo. Dobra. Chwila ciszy było, przywoływamy. O, masz szczęście, że przylazłeś. Szukamy teraz. Ja pierdzielę. Jest. Woda. Zapamiętam, zapamiętam, zapamiętam.
Zapamiętam. To? A gdzie są nasze werteterte? A my nie mamy tego, mamy to. To też może być? Ha, teraz wyglądam jak... Nie wiem co. Gdzie jest ta potka? No ale jak nie mam Crimson, to Crimson, to jak mam to zrobić? Przecież to jest... 6 królowych zabijemy za to. Gdzie jest ta potka? Chodź tu, jeszcze raz. Crafting. A, dobra, dobra. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje, wiecie co, jestem taka niezorganizowana ostatnio, że szok. Ta potka musi teraz tu być. Nie ma jej, a jest. No. Wezmę dwie. Dobra. I teraz pójdziemy sobie na wywernę. Taka troszkę pobijemy się. A później sobie pójdziemy zabić królowe. 6 królowych. Mam nadzieję, że wypadnie nam coś fajnego. W ogóle świetny był ten pistolet. No na początku oczywiście, ten, który same pszczółki naprowadza. To jest fajna sprawa, bo większość mobów na przykład nie atakuje, jeżeli są atakowane. O tak. Może to powiem tak najprościej. Więc te pszczoły tak cały czas, niby tylko po jeden, ale tak cały czas go gryzły te moby i mob nie mógł atakować. Świetna sprawa. Nie spodziewałam się, że ta wywerna może mnie zabić, ale nie wracajmy już do tego. Mogłam wziąć jeszcze świeczkę. To już by był taki, wiecie, double. O, mój pająk. Czym on ma? Aha, 10 ma na kost, no to tak. Siu, o, koniec. Jest! No, to się nazywa walka. 9.
Nie strzelaj do mnie piórkami. Ten pająk jak wysoko skacze, co? Potka podziałała. Dziękuję bardzo za podpowiedź. Myślałam, znaczy nie wiedziałam nawet, że taka potka istnieje. Musi jakoś bardzo dużo to dawać. W takim razie, skoro tak szybko przyleciał, chyba że to była kwestia szczęścia i teraz będziemy czekać nie wiadomo ile na następną. Bo na pewno 9 mi nie wystarczy, bodajże 20 jest na jedno skrzydła. I tak mieliście rację, pewnie skrzydła mi się przydadzą na początku, a nie pod koniec gry. Więc pewnie skrzydła są jednym z przedmiotów, które ludzie robią na samym początku, jak tylko wejdą w hard mode. Czyli, no może nie na samym początku, no bo tą wywernę chyba nie jest tak łatwo na początku zabić. Jeszcze piórka sobie pozbieram. Właśnie coś ta wywerna... O, jest. Kolejna. Ej, dlaczego mi się zmieniło? A gdzie drop? Ej, ona jeszcze żyje. Nie, to jest kolejna. Gdzie drop z tamtej? <laughs> Jaki bezsens. Jaki bezsens. Ja mam takiego pecha dzisiaj. Może dlatego, że wyszło za ekran? Aha, świetnie. O. Dobra. A, mam ognisko, będziemy leczyć sobie życie. Pająk, bierz się do roboty, no właśnie. Mam jeszcze 1000 amunicji. To jeszcze podlecę jeszcze raz, bo jakoś tak jak podlatywałam, to ta wywerna nagle się pojawiała. Przejdźmy się tutaj. Kurczę, tych harpi tu tyle, że piór nam nie zabraknie. No, dajcie chociaż jeszcze... O, jedno, dziękuję.
I mamy 22. Dobra. Do domu. O nie, teraz będą się moby respiły tam. O dobra. Przez 3 minuty jeszcze. To zbierzemy grzyby. A to, że się tutaj moby robią, to nie szkodzi. Nie ma 200 klocków. Bo miałam w plecaku tylko 160, 156, jak to budowałam. I nie zużyłam wszystkich. Siup. Tak, także pod poprzednim <laughs> filmikiem wasze komentarze nie czytałam jeszcze, bo mówię, nagrywam zaraz po drugim. Będę miała też ciężki weekend, więc wolę zrobić na zapas niż później słuchać marudzenia, gdzie filmiki, gdzie terraria, kiedy terraria. Także będziecie mieli więcej, ale niestety nie skorzystam z waszych komentarzy właśnie w tym odcinku. Ale może mamy 16 minut, to pójdziemy jeszcze do ciebie. Chodź tu. Wiem, że to jakieś są super... Ja nie wiem, czym te skrzydła się różnią w ogóle, ale dobra. Wróżkowe są świetne. Są proste do zdobycia, bo tylko Pixie Dust w sumie. Te są bardzo ładne. Nie wiem, skąd wziąć Butterfly Dust. Nie wiem, skąd wziąć to, nie wiem, skąd wziąć to. Ani to, ani to, ani to. Mhm. To nie są skrzydła. Aha, anielskie można sobie zrobić z prostych bardzo rzeczy, ale nie wiem, czy one są takie dobre, tak? Znaczy skrzydeł nie będę robiła, a już teraz się zdam na wasze opinie na temat skrzydeł, które są dobre, a które nie. Więc musicie mi dać znać. A teraz lecimy do dżungli. Tak szybko. Kurczę, szkoda, że nie ma teleportu takiego. Siup, jesteśmy w dżungli. <laughs> Lecimy do dżungli i przywołamy sobie te 6 pszczół królowych. Zbierzemy drop. Mam nadzieję... O, może różdżkę później zrobimy sobie, będziemy mogli przywołać sobie pszczółkę. O, slajmik. Ty jesteś fajny, bo ty jesteś zły slajmik. Oj, ty jesteś taki jak mamusia slajmik. Ten. O, mumię to ja poproszę. Tylko później jeszcze trzeba będzie pójść w drugą stronę. I light mumii pozabijać. Mumii. Jak mamusia mumii. To jest mama slim? Nie, po prostu skorumpowany <laughs> slime. No, leć, leć, leć. Tam serduszko sobie leży.
Kurczę, coraz brzydszy ten świat taki zajęty przez ten. Aha, już wiem, o co ci chodziło, jak napisałeś, żeby to z dala od Corruption zbudować, bo Hollow nic nie zrobi z tą farmą, tak? A Corruption zrobi, bo to się rozrasta. Aha, dobra, ja, no wiecie, ja się dopiero uczę w grze. Muszę tu sobie wejść chociaż tak wyżej, bo będą mi tutaj... Właśnie. A co ja go zabiłam? Czy to ten? Mój pająk go zabije. Będą mi tam skakać te pierdoły. O, żółwie, proszę. Jedną taką platformę muszę sobie tylko zbudować, wiecie? Nie będę tutaj, broń Boże, areny budowała, nie martwcie się. O. Jeszcze mam 3. Dobra. Oj tam. Jeszcze baty mi to będą latały. No nie mów, że tu dolecisz! Serio? No, dobra. Właśnie one mają 3400 życia, a Destroyer ma podobno 60 tysięcy. Jedna. Co mamy? High Beekeeper. A właśnie, jeszcze jest szansa, że wypadnie taka pszczółka, na której możemy latać. Ja nie wiedziałam o tym, dopiero oczywiście Stalker mi o tym uświadomił, jak mu powiedziałam, że sobie biłam ostatnio królowę. Problem jest w tym, że nie mam miejsca za bardzo w ekwipunku. To się przyda. W sumie nie. To później mogę kupić. Dobra, gdzie ona jest? A co kryształowe już nam się skończyło? A no w sumie pewnie ta, bo... Ta. Dziękuję. Mieczyk. Jeszcze 3. <gasps> O! Do kolekcji. O! Baby Hornet. No nie mówcie, że to jest to, że będę mogła jeździć na pszczółce. Jak to jest to, to jestem szczęściarą. Muszę przyznać. <laughs> Bo chyba jest mała szansa, co? Żeby to wypadło. Nawet jak na... Która to była? To jest kolejna, to była przy trzeciej nam to wypadło. Ej, nie mam już nawet wybuchających tych. Tylko zwykłe.
No dawaj, to muszę tu włożyć. Mamy tego za dużo tu. Muszę coś wyrzucić. Spodnie nie. A to też nie. To wyrzucę. To mi też niepotrzebne w sumie. No i co to robi? On myśli, że jestem jego mamą. No i co z tego? Dobra, przywołałam ostatnią. Właśnie, jeszcze ostatnia. A nie, to nie jest ta, na której się lata. Już miałam taką nadzieję, ale w sumie to nie jest minion. Czy jest zamiast pająka? A możliwe, że to jest zamiast pająka. Ale czekajcie, przecież ta pszczoła nic nie robi. A nie, pająk też jest. Nie ma chyba tego, co? Co przywołuje. Tu coś leży? Nie, wszystko zostało. Znaczy... Oj, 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 ty to jesteś niedobry. I nic z ciebie nie poleciało. A z tych żółwi podobno leci fajna skorupka. Patrzcie, kolejny. I kolejny. Stój, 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 stój. Coś poleciało. Może ja zrobię tak? Ale nie mam co wyrzucić. Ej, no po co mi w sumie te różdżki? Te miecze mogą trochę kosztować, ja bym chciała. Czemu ta pszczoła lata i co? Ona nic nie robi pewnie, co? To jest taka pierdółka do ozdoby. Mogę się założyć, że to jest taka pierdółka do ozdoby. Aj. Dobra, miecz jeden też wyrzucimy i w sumie to wyrzucimy. I ja idę zobaczyć, co tu wypadło. Jest turtle shell. Boże, nie mówcie, że to jest... Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? No gdzie ona jest w ekwipunku? Jest. Nie, no materiał. Kurczę, no to z zimowego żółwia na pewno mi wypadła ta... Taka skorupka od razu do założenia, armor i 25% życia jak mam, to jakoś to mnie tam chroni. Super. No ale to widocznie nie jest to. Dobra. W takim razie zużyliśmy wszystkie te, możemy wracać do domu. W ogóle kiepsko, bo nie wypadła nam maszyna do robienia miodu. Nie wypadł nam strój, w sumie no tylko spodnie. Kiepściutko, strasznie kiepściutko.
No to nam wypadło, ale to jest takie, o, chyba tylko dla popierdółki takiej, żeby było. No jesteś pszczółko, no i fajnie, no będziesz ze mną latać. Pająk za mną chodzi, ty za mną latasz i krzywo jest. <laughs> Dobrze, kochani, to ja wam dziękuję za uwagę. Muszę tu porządki zrobić. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Taki nie z tej... Nie z planu, że tak powiem, ale... Aha, jeszcze bym chciała sprawdzić, co ten Turtle Shell robi. Czemu ja tu umarłam? A dobra, już wiem. Ale to bez sensu, bo wtedy moby będą mnie biły. 27? 21? Kurczę, to jest strasznie silne. Aha, do tego jest to zielone coś potrzebne. I ta nazwa coś mi wskazuje na to, że to z tej plantery. Ale dobra. <laughs> Ja sobie to posprzedaję. Tymczasem dzięki za uwagę i do następnego. I w następnym odcinku już na pewno będziemy bili Destroyera, korzystając z waszych rad. Także do następnego.